Siema wszystkim. Czytając komentarze pod tym moim filmem o tym beczkowozie rupieciu, którego kupiłem, po prostu widać, że w ludziach drzemie straszna zawiść, nawet w rolnikach. I chciałem wam skomentować kilka idioty, idiotyzmów, debilów, którzy piszą komentarze pod filmami bez zastanowienia. E, tak, no to akurat znajomy pisał, zaraz słuchajcie. O tak, mam tutaj. Jak można coś kupić bez oglądania? Też nie lubię, jak ktoś kłamie, a później co innego jest. Dobrze, że to zabierze. No to to normalny. Większość beczek za dziesięć tysięcy będzie tak wyglądać. Przecież te be-, za, za tyle to są beczki, co mają trzydzieści czterdzieści lat. Druga sprawa. Używane zawsze obejrzeć, a nie w ciemno. Słuchajcie. Kupiłem już drugą beczkę. Słuchajcie, jeżeli igła kosztuje siedemnaście tysięcy, to złom ile ma kosztować? Opanujcie się ludzie. Kupiłem Kaweco, piękna, otwierałem w środku igła. I ktoś jeszcze tam e, pisał, żeby kupić sobie nową. Słuchajcie, nowej się teraz nie kupi. Dlaczego? Bo w tych starych, co kupiłem obecnie Kaweco i tą, którą miałem też, ścianka ma siedem milimetrów grubości, rozumiecie? siedem milimetrów. Żaden, żaden z tych agro, tam, tych, ja oglądałem te beczki. To są lekkie, to są, to są szmaciane. Nawet ten, oglądałem beczki używane z dwa tysiące dwunastego roku tej firmy Meprozet, Meprozet, yy, no i powiedziałem, że tego nie kupię. Po prostu gówno do twarogu przy tych beczkach używanych. Dobra, jedziemy dalej. Eee, mechanicznie posprawny, przyjechał ciężarówką, dobra, tu ok. Ile znam rolników, co przeszli na handel, a o, jako on rolnik, a handlarze też prawdy nie powie. Jedną rzecz kupowałem, są też ludzie i taborety. No zgadza się, normalny. Ludzie handlarze to zwykłe chamy. Słuchajcie dalej. Tutaj też był normalny komentarz. Tuman, kto kupuje maszyny nie oglądając jej. sześćdziesiątkę też kupiłeś zaocznie. Zobaczcie, zobaczcie, jak facet napisał sześćdziesiątkę. Napiszę, że jestem tuman, bo zaocznie kupiłem, ale słuchajcie. Halo, jaki budżet, taka maszyna? No tłumaczę, jeżeli za siedemnaście kupiłem już drugi, może będzie na kanale, igła i jest ich pełno, i trzydzieści pięć tysięcy kosztuje agro, nowy agro, tam Agromax, e, człowieku z przyjazdem na plac nowiutki, trzydzieści pięć tysięcy, no to trzydzieści pięć nowy, wiadomo, że jak ty kupujesz Joskina dziesięć tysięcy litrów, to kosztuje sto pięćdziesiąt tysięcy, ale jeżeli kupujesz normalny beczkowóz cztery czy pięć tysięcy litrów, to w tych cenach są normalne. Tak się kończy, jak brzemię, jak ktoś chce gospodarzyć z kapitałem dwadzieścia tysięcy. No proszę Państwa, zobaczcie, zobaczcie, jaki bogaty się odezwał. Jak, co, co, co w tych ludziach drzemie za zawiść? Chce się gospodarzyć z kapitałem. No ciekawe, jak ty gospodarzysz, czy nie brałeś jakichś dopłat. E, dalej. Jaka ta beczka, skąd ta beczka, cena złomu. Z własnego lenistwa i wyższości nad chłopem dałeś się wydymać. Przestań skamleć, bo nawet ślepy by tego nie kupił. Wystarczyło jechać i obejrzeć.
Ale człowieku, mamy dwudziesty pierwszy wiek, ja się go pytałem, mówię, chłopie, słuchaj, bo ci nie wezmę tej beczki. Czy jest przerdzewiały baniak, czy są dziury? Nie, a potem kurwa było, że robił silikonem. Człowieku, o czym ty piszesz, no? Chyba że ty jesteś też handlarzem i bronisz tak swojego kolesia, który po fachu y, próbował coś wejrzeć. Mówisz, bo trzeba było obejrzeć. Nie każdy ma tyle czasu. Mówiłem ci, że miałem to tam, to byłem przeziębiony, miałem grypę. No nie mogłem jechać, człowieku. Nie każdy, słuchajcie, druga rzecz. Nie każdy jest tak kurwa czasowy, że może jechać trzysta kilometrów, a powiem wam tyle. To jak niektórzy mówią, e, większość tych oglądaczy to są oglądacze. Ja chciałem kupić, tylko zapytałem się, jak będzie pompa, mówię, do roboty, będziesz pompa też, no to czy coś poprawia. A tu pompa też nie ssała. Dobrze, już miała już problemy, ale pomijam to i to bym zostawił, ale żeby baniak było co remontować. No ale dobra, bo, bo baniaka się nie kupi. Nie, nie można go dostać, dlatego, dlatego mówiłem, że to jest złom. No i nie wiem skąd te komentarze. E, to jeszcze pikuś. Wszędzie oszuści. Oszuści, co za czasy. A słuchajcie, e, i tutaj mi ktoś, e, ktoś mi tutaj zarzucił, słuchajcie, że e, przecież ja na tym straciłem. Ja wydałem tysiąc złotych na lawety. Otwieranie denicy mnie kosztowało w chol- od cholery kasy, bo musiałem jeszcze mu załatwić nowe śruby. Nowe śruby do montowania denicy, bo tamte trzeba było obcinać niektóre. Jedna śruba kosztuje pięć dych. To nie pojechało, jak wam się nadawało. E, dalej jedźmy. Cena złomu, własnego lenistwa. Zasada prosta od wieków. Oglądam, kupuję na zdjęciu, wszystko ładnie, rolnik uczciwy. Słuchajcie, czasy się zmieniły. Ja wiem, że macie czasu, naprawdę leży, leżycie i tak dalej, nie macie co robić, bierzecie wujka, siostrę, brata, jedziecie sobie, oglądacie. U nas jest tak, że tutaj beczkowozów nie ma w naszej okolicy, nikt nie sprzedaje. A jak sprzedaje, to bardzo drogo. A znowu, słuchajcie, wiadomo, że jak się pojedzie. Na Pomorzu, zobaczcie, są sześćdziesiątki. Na Pomorzu pozbywałem się starych rupieci wielkoobszarowi i sześćdziesiątka tam jest warta dwanaście tysięcy w dobrym stanie. A tutaj, żeby kupić za dwanaście tysięcy, kupisz bez papierów. No taka jest prawda. No dlatego, dlatego się czasem jeździ, da, je, jeździ dalej, albo wystarczy, żeby no, ktoś mówił prawdę. Wystarczyło powiedzieć prawdę. dziesięć tysięcy za beczkę myślałeś, że będzie miód i kolejne sto metrów sześciennych przywieziesz nią. To kto jest bardziej głupi? Ty czy ten, co sprzedał? To ci powiem, patrzcie, to jeszcze jest, yy, no już teraz nie ma niku, yy, napisał, yy, jak można tak komuś ubliżać, skoro yy, sto metrów sześciennych. Kupiłem tą za siedemnaście tysięcy i już nią wywiozłem się, ponad, pra, nie, może nie, niecałe, pięćdziesiąt metrów sześciennych już wywiozłem. Co to jest na beczkę, człowieku? sto metrów sześciennych? Co to jest na beczkę? Mówisz, bo jeżeli, jeszcze raz powtarzam, teraz kupiłem za siedemnaście igłę, Kaweco, Kaweco, piękna beczka otwierana, w środku jest igła. To za i, i, i miał ich w chuj tych beczek facet, który sprzedawał. Takich samych, także jest tego nie to, że była wyjątkowo trafiłeś, udało ci się, nie, bo tyle chodzą ludzie. To jest jedna rzecz. E, teraz tak, druga rzecz.
Cholerna zawiść w was drzemie, nie wiem dlaczego, w nie, co niektórych. Cholerna zawiść, byle jednemu dogryźć. Słuchajcie, wystarczyło nie kłamać, bo ja faceta się pytałem. Nie kłamcie po prostu, to nie chodzi, że trzeba jechać i oglądać. Wiadomo, jeżeli, dobra, słuchaj, pytałem się go to, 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 a on powiedział, no to pan nie pytał, czy była przerdzewiała, więc tego nie mówiłem, ale się go pytałem, czy ma dziury. No to jeżeli ma dziury, to po chuj ten mój wyjazd, ludzie, zastanówcie się, no. Człowiek się denerwuje, bo naprawdę yy, połowa, połowa tych, co ludzi, co, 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 co to oglądają, to jest naprawdę po, poziomu społecznego totalnie. Nie dość, że niektórzy pisać nie umią w ogóle, e, to jeszcze, to jeszcze jeden drugiemu by dogryzał. I powiem wam więcej, na, dla, dlatego, dokładnie dlatego tak jest w rolnictwie. Jeden drugiemu zawi, za, za płot zagląda i patrzy tylko, żeby mu lepiej nie było i wy tak samo się zachowujecie. A co do handlarzy, e, rolników, to są, to są po prostu e, tragiczni. I powiem wam tyle, i handlarze, ale zwykli rolnicy, jak powiedziałem, którzy sprzedają zwykłe rzeczy, też, też mają wiele do życzenia. Powiem wam więcej. W, u, u rolników to jest tak, tak, takie panuje przekonanie, dużo po prostu kupujemy, to wiemy, e, że jeżeli przyjedzie rolnik oglądać maszynę, słuchajcie, to on nie sprzeda mu, nie opuści mu, ale jak przyjedzie handlarz, to mu puści na... Dobra, powie, masz, bo żeby rolnik się nie dorobił, to mu nie sprzeda taniej, ale handlarz przyjedzie i on niego wyrwie. Nie dlatego, że umie gadać, tylko dlatego, że handlarzowi to opuści. To jest jedna rzecz. W międzyczasie, jak wam mogę wtrącić takie, taką fajną rzecz, tylko żebyście oglądali do końca, bo to fajne teraz. Pojechałem oglądać kombajn Anna do faceta pod Łodzią. Słuchajcie, mówi, mam kombajn do sprzedania i też mnie zapewniał, że jest dobry, bo miałem to, że był złom. Wchodzę do takiego potężnej obory, to była obora i tam stało pełno maszyn. Słuchajcie, wszystkie maszyny nowe. Nowy pług Kuna, nowy gruber, nowy agregat siewny, nowy rozrzutnik, nowa przyczepa, e, nowy tam, no, o gruberze już chyba mówiłem, beczkowóz, tam stało masa, słuchajcie, masa maszyn i, i stary kombajn. I ja, ja, ja tego kombajnu, że tak powiem, yy, no obejrzałem, nie wziąłem, ale zastanowiłem się, nieużywany nawet raz w ziemi nie były. Zobaczcie, i czy to nie jest kurwa oszustwo? Nabrał, nabrał pieniędzy na Unię, bo mu się gdzieś tam mu się psim swędem opłaciło. Trzyma to w szopach, czyli czeka pięć lat i będzie sprzedawał. I przez takich rolników my, drobni rolnicy, nie dostajemy dopłat, bo nabrali człowieku setki tysięcy złotych po to, żeby tylko zhandlować. On nie gospodarzy, on tym nie robi, znaczy nie gospodarzy, no gdzieś tam coś wykazywał, ale teraz poszedł do roboty, pewnie gospodarka została przepisana na drugiego z braci, tak wywnioskowałem z tego. On sobie gdzieś robi, a tutaj, że tak powiem, maszyny czekają pięć lat, żeby, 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 żeby się opłaciło je potem sprzedać. Także słuchajcie, rolnictwo też jest na, oparte na cwaniactwu w większości, w większości sytuacji. Naprawdę, jeżeli chodzi o te dopłaty i tak dalej, dlatego się do nas Unia teraz dobiera. Dobierają się do nas, bo masa jest cwaniaków, którzy wyłudzili, ludzie o tym wiedzą i zaczyna się robić problem. I my uczciwi mamy teraz problem przez tych, co nabrali i wyłudzili. Brali na brata, na siostrę i z jednej gospodarki yy, pobudowali cztery domy, bo się okazało, że mieli wszyscy po kolei przepisywane gospodarstwa. Także no, dobra, nie mam teraz czasu, yy, pozdrawiam, na razie, cześć.